Cześć, jak się macie? Z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym filmiku poruszymy niezwykle ważny temat, bowiem do tej pory jeszcze w żadnej Fifie zmiana ustawienia w trakcie meczu nie wpływała tak bardzo na rozgrywkę, co właśnie w FIFA 20. W przeszłości dany gracz, który miał problemy w jakimś meczu, mógł użyć w nim kilku taktyk i na każdej z nich był gnębiony przez swojego lepiej grającego przeciwnika, podczas gdy w FIFA 20 dochodzi czasem do sytuacji, gdzie ktoś nie potrafiący oddać nawet strzału, po zmianie formacji zaczyna tak bardzo dominować nad swoim oponentem, że on nie może wyjść nawet z własnej połowy, więc warto przyglądać się i testować rozmaite warianty taktyczne, ale też przede wszystkim warto znać najlepsze formacje dostępne w grze, o których to dzisiaj porozmawiamy. Kolejność jest tutaj raczej dość przypadkowa, aczkolwiek zaczniemy od najbardziej zrównoważonego, stabilnego i prawdopodobnie najpopularniejszego ustawienia w grze, którym jest 4-2-3-1, czyli tak naprawdę nic się nie zmieniło, no bo ta formacja rządziła także w FIFA 19 i aż dziwne jest, że w poprzednich odsłonach gry nie była aż tak popularna, ale najwidoczniej po prostu sama gra i jej gameplay musiał dojrzeć do tego ustawienia, w którym przede wszystkim po obu stronach boiska mamy świetną kooperację bocznego obrońcy, skrzydłowego oraz blisko grającego środkowego pomocnika. Do tego ci dwaj nominalnie defensywni pomocnicy zawsze mają za zadanie wspierać obronę, co bez wątpienia pomaga w bronieniu dostępu do bramki, ale także w ataku ofensywny pomocnik wedle naszego życzenia czasem stoi głębiej i jest centralną postacią w składzie, a innym razem rusza do przodu i wciela się w rolę drugiego napastnika. Ogólnie to ustawienie pozwala na bardzo dużo w każdym sektorze boiska, no aczkolwiek oczywiście tym lepiej będziemy korzystać z jego walorów, im lepiej sami poznamy mechanizmy gry, a o jego wartości niech świadczy chociażby to, że jest to jedna z formacji najczęściej przewijających się przez składy prograczy, ale jednocześnie jest to jedna z najlepszych formacji nadających się do gry na bota. Jeżeli chodzi o taktykę i wytyczne, z rzeczy, które trzeba wyróżnić, no to przede wszystkim ja jeszcze cały czas podaję jednemu defensywnemu pomocnikowi rozkaz, by cofał się między obrońców, aczkolwiek większość graczy, przynajmniej tych topowych, już powoli od tego odchodzi, no i chyba mają rację. My jednak idziemy dalej, do ustawienia 4-4-2, które urzekło mnie już w sierpniu, kiedy bawiłem się FIFA 20 przed premierą, no i które dalej spisuje się całkiem dobrze. Przede wszystkim wciąż nie do końca wiem, z czego to wynika, ale na formacji 4-4-2 cały czas bardzo dobrze odnajdują się najtańsze drużyny, w których nie mamy wybitnych piłkarzy, ale znaleźć można kilku szybkich zawodników potrafiących przeprowadzić błyskawiczną kontrę po obwodzie boiska. Oczywiście im droższy skład, tym ta, jak i każda inna formacja wygląda w samej grze lepiej, ale na 4-4-2 przede wszystkim warto zadbać o to, by napastnicy, jak i boczni pomocnicy mieli sporo pejsa oraz by środkowi pomocnicy mieli jako takie pojęcie zarówno o grze w obronie, jak i ataku. Oczywiście najlepiej sprawdziłby się tutaj duet Gullit-Vieira, no ale w tej najtańszej opcji wystarczy Sissoko z Yvesem Doucouré.
My lecimy jednak dalej, tym razem do ustawienia, które w ostatnich latach jest nieco popularniejsze od 4-4-2, a od FIFA 17 regularnie znajduje się w topce formacji. I mowa oczywiście o 4-1-2-1-2, co do której, szczerze mówiąc, nie mam obecnie zbyt wielkiego doświadczenia, no ale wynika to właśnie z tego, że ona jest taka dobra, że nie miałem potrzeby zbyt wiele nią grać i sprawdzać, czy w tym roku to ustawienie znowu da radę, bo to było oczywiste, a ja z kolei przez pierwsze 4 miesiące po premierze danej FIFA zawsze traktuję grę jako czystą zabawę. Gram sobie tylko dla fanu i patrzę na spokojnie, jak gameplay jest zmieniany przez kolejne łatki oraz co w nim działa. No i tak na poważniej, to zaczynam grać dopiero od lutego, kiedy wszystko się ustabilizuje, no i wiadomo już, co jest OP. Dlatego też filmik o formacjach wypuszczam dopiero w grudniu po południu, a nie chwilę po premierze, gdzie on byłby po tygodniu bezużyteczny. W każdym razie w przypadku ustawienia 4-1-2-1-2 wystarczyło zagrać kilka meczów, no i od razu widać, że ono wciąż pięknie chodzi i największą zagwozdką dla przeciętnego gracza jest tutaj wciąż tylko to, ilu pomocników powinno mieć pojęcie o grze w defensywie, no bo ten jeden SPD na pewno musi ogarniać temat, a reszta to jest już kwestia indywidualnego dopasowania w zależności od tego, jakimi kartami gramy i jakie mamy przyzwyczajenia w grze, od których zdecydowanie należy się uwolnić przy korzystaniu z kolejnej formacji z naszego top 5, czyli 3-5-2. W tym przypadku powiem tylko tyle, że 3-5-2 nie można grać cały czas przeciwko każdemu przeciwnikowi, ale jak wiadomo, 2 tygodnie temu nagrałem dokładny filmik o tym ustawieniu, taktyce, wytycznych oraz schematach, które należy stosować i po jego obejrzeniu wiele osób było zachwyconych tą formacją w FIFA 20, ale też sporo osób napisało mi, że nastawiłem 3-5-2 i przegrałem 15 meczów z rzędu, więc w tym miejscu ja mówię, no to pokaż, jak nastawiłeś swoją drużynę, a gość na to wysyła mi skład zbudowany kompletnie inaczej w porównaniu do tego, co pokazałem w materiale, więc 3-5-2 mnie osobiście cały czas bardzo bawi, ale by dowiedzieć się, jak korzystać z tej formacji, trzeba zapoznać się nieco szerzej z tematem, dlatego zachęcam do obejrzenia filmiku sprzed 2 tygodni, do którego link znajduje się oczywiście w opisie. Podczas kiedy my przechodzimy do ostatniego ustawienia z naszego top 5, którym jest 4-2-2-2. Mówię o nim na końcu, bo w przypadku tej formacji mam najmniej doświadczenia i po prostu nie lubię z niej korzystać, ale jednocześnie wiem, że jest to jedna z najchętniej używanych formacji przez prosów, a po drugie sam widzę po sobie, że często najcięższe mecze, które rozgrywam, są właśnie spotkaniami, gdzie przeciwnik ma nastawione ustawienie 4-2-2-2, więc chociaż ja go nie lubię, pod każdym względem obiektywnie muszę przyznać, że jest to jedna z najlepszych opcji do wyboru w FIFA 20, w przypadku której otwarcie też przyznaję, że wytycznej taktykę w całości podkradłem od zagranicznych prosów, no bo ja sam nigdy nie miałem cierpliwości, by dokładnie je przetestować. W każdym razie Tak wygląda top 5 formacji FIFA 20. Warto znać je wszystkie i warto przetestować wszystkie te ustawienia, bo chociaż mało prawdopodobne, że wszyscy będą zachwyceni każdym z nich, to raczej każdemu z nas przypadną do gustu chociaż dwie albo trzy taktyki przedstawione w tym filmiku. No a to automatycznie podniesie jakość gry. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!